Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. A dzisiaj przygotowałam dla Was taki miks zdrapek za dwadzieścia złotych. Mam też taką bransoletkę z muszelek na szczęście. Ym, liczę na to, że uda mi się coś fajnego wydrapać. Mam tutaj takie zdrapeczki jak dwa razy kopalnia diamentów, trzy razy szybkie pięćdziesiąt, trzy razy Lucky siedem, jeden czarny koń, może ten czarny koń akurat będzie szczęśliwy, i dwie zdrapeczki po złotóweczce, czyli Multiforsa i Lotek. Dobrze, także teraz przechodzę do drapania. Zapraszam Was do oglądania i trzymajcie kciuki. Dobrze, te sobie wezmę tutaj na bok i zacznę sobie od Lucky siedem. Więc tak, tutaj mam moje wygrywające liczby. dwadzieścia pięć i dwadzieścia dziewięć. To teraz szukamy, czy takie liczby tutaj będą. trzynaście, czternaście, dwadzieścia dwa, piętnaście, czyli tutaj nic. trzydzieści, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden i dwadzieścia sześć. Wszystko blisko, ale niestety moich liczb wygr-, wygrywających nie ma i siódemki też nie, także sprawdzamy jeszcze pole bonus. A tu jest kwiatek, ale podkowy niestety nie ma, więc ta zdrapka jest pechowa. Odkładamy ją na bok i lecimy z następną. Wygrywające liczby trzynaście i osiemnaście. No zobaczymy, czy ta trzynastka okaże się szczęśliwa, czy też pechowa. No to lecimy. dwadzieścia cztery. O, jest siódemka, jest siódemka, to już coś tutaj będzie. Zostawiam ją na koniec. trzydzieści, dwadzieścia sześć i d- No niestety przerwało mi pi-, filmik, bo skończyła mi się pamięć w telefonie, ale myślę, że teraz już będzie w porządku, bo trochę ją opróżniłam. Więc lecimy dalej z kolejnym rządkiem. Tutaj mamy dwadzieścia dziewięć, jedenaście, dwadzieścia dwa i czternaście. Czyli tutaj już nie mamy nic, ale patrzymy, co kryje się pod tą siódemeczką. dziesięć złotych, super. Zdrapce za dwadzieścia złotych wygrać dyszkę, ekstra. Zobaczymy, co jeszcze jest w bonusie. O kurczę, jest podkowa, ale mega. No to mam dwie dyszki w zdrapce za dwa złote. No bardzo się cieszę. Już jestem, już jestem na plusie. Fajnie. Lecimy z kolejną. Lucky siedem. Wygrywające liczby to dwadzieścia dziewięć, czyli moja data urodzin, i dwadzieścia dwa.
I tutaj mamy tak, szesnaście, dwanaście, piętnaście i dwadzieścia trzy, czyli nie ma nic. dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, no bliziutko, ale niestety, dwadzieścia cztery i trzydzieści, czyli tutaj puściutko. A w bonusie, czy coś mamy w bonusie? Słoneczko. No niestety, tutaj nic nie wygrałam. Ale w tamtej poprzedniej ekstra. Dobrze, teraz przejdę sobie do szy-, na szybkie pięćdziesiąt. I lecimy. dwa złote, sto złote, pięćdziesiąt złotych, pięćset, pięćdziesiąt tysięcy, no tyle wygrać to by było super. cztery, pięćdziesiąt tysięcy, no jeszcze jedno i <laughs> i co tu jest? pięćset, a już mi się gorąco zrobiło, że <laughs> będzie pięćdziesiąt tysięcy. I cztery. No tutaj, kochani, nie mamy, nie mamy nic, ale jeszcze może w pole bonus. A w bonusie jest diament, czyli ta zdrapeczka jest przegrana. I kolejna. dwa złote, pięćdziesiąt tysięcy, sto złotych, pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt tysięcy, dwa złote, cztery złote, pięćdziesiąt złotych i dwa złote, czyli tu mamy dwa złote, super. E, a w polu bonus, no znowu ten diament, no ale chociaż jest dwa złote. Tak, fajnie. I kolejne szybkie pięćdziesiąt, ostatnie. dwa, pięćdziesiąt tysięcy, cztery złote, dwa złote, pięćset złotych, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt złotych, o, dwa złote i pięćdziesiąt złotych, czyli tutaj też wygrałam dwa złote, fajnie. A w polu bonus, no w polu bonus jest worek, no ale chociaż dwa złote wygrałam. Fajnie, zdrapka się zwróciła. Dobra, to teraz lecimy z kopalnią diamentów. I tak, szukam diamencika.
Złoto, naszyjnik, diament. O kurcze! No, chyba ta pani, co mi <laughs> wydawała zdrapki, miała szczęśliwą rękę dzisiaj. Dzwonek, cukierek, monety, zegarek, korona i patrzymy, co jest pod diamentem. Dwa złote. No super. Pomalutku zdrapeczki się zwracają. Już jestem na plusie. Super. No ale lecimy dalej. Z kolejną kopalnią diamentów. Czy wykopię jakiś diament, czy nie? Worek, pierścionek, cukierek, kufer, monetę, zegarek, perła i plik. Czyli tutaj, no tutaj nic. Więc tak, teraz lecimy z tym moim jedynym czarnym koniem. I co my tu mamy? Jakiś tam kotylion, portfel, czapka, banknot i siodło. No czyli tutaj nie ma nic. Tu mamy tak, podium, kapelusz, słońce, parasol i lornetka. No niestety, puściutko. No ale nic. No, zostały mi jeszcze zdrapeczki po złotówce, także lecimy z tym lotkiem. Krab, wiewiór, króliczek i słoń. Fajnie. I co wygrałam? Pod tym słoniem złotówkę. No ale fajnie, miło. Jest złotóweczka. I jeszcze multiforsa. Więc tak. Mnożnik wygranej razy jeden. I szukamy. cztery złote, złotówka, dwadzieścia pięć tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy, dwadzieścia cztery złote, pięćdziesiąt tysięcy, no czyli tutaj nie ma nic. W każdym bądź razie i tak super. Więc co my tutaj mamy? Tutaj wygrałam dwadzieścia złotych. Tutaj wygrałam dwa złote. Tutaj też dwa złote. dwa złote. Czyli tak, dwadzieścia dwa, cztery, sześć i siedem. Czyli jestem jeszcze siedem złotych na plusie. Jak dla mnie ekstra, bardzo się cieszę. No uważam taki draping za udany jak najbardziej. Także jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz, no i zachęcam do subskrypcji kanału. W takim razie do następnego filmiku. Hej, cześć, pa!